Oj, zarżyj, zarżyj, koniku, zarżyj pod jaworem stojącym. Tam cię usłyszał Maniu najmilsza w ogródecku pielącym. Tam cię usłyszał Jasio najmilszy w ogródecku pielącym. Konicek zarżał i jawór zadrżał, Marysia usłyszała. Oj, przyjedź, przyjedź, Jasiu najmilszy, dawnom cię nie widziała. Oj, przyjedź, przyjedź, Jasiu najmilszy, dawnom cię nie widziała. Przyjechał do niej na parę koni i stanął przede wrota. Oj, wyjdźże, wyjdźże, Maniu najmilsza, dam ci pierścień ze złota. Oj, przyj... Oj. Oj, wyjrzyj, wyjrzyj, Maniu najmilsza, dam ci pierścień ze złota. Marysia wyszła, rączkę uścisła. Jak się masz, najmilejszy, czemu nie bywasz, a czy się gniewasz? Bo ja robić nie mogę, bom się przerwała szklanym dzbanuskim, jak chodziłam po wodę. Ja ci mówiłem, nie bierz po pełnym, bierz sobie po połowie. Tyś nie słuchała, po pełnym brałaś, a teraz poleż sobie. Tyś nie słuchała, po pełnym brałaś, a teraz poleż sobie. A już ja jadę, już ja odjeżdżam, już mijam twoje wrota. U ciebie, Maniu, inni bywali, ja mnie biedny sierota. U ciebie, Maniu, inni bywali, a jam biedny sierota. No.